Dzień dobry. Wybrałem się na biwaczek i nic mi nie idzie dzisiaj. <laughs> Mnóstwa rzeczy zapomniałem. W ogóle jakiś rozkojarzony jestem. Chciałem sobie zjeść leczo i próbuję urzeźbić łyżkę. Cokolwiek, bo mam tylko malutki nożyk, bo dużego noża też zapomniałem. Chciałem sobie poleżeć w hamaczku. Mam dzisiaj hamaczek od Leśnego Ludzika, Ubuntu, bez moskitiery. Wersję taką lżejszą. I testuję nowy sprzęt do nagrywania. Mam coś naprawdę ciekawego, co znacznie powinno poprawić jakość ujęć. Niestety jest ciężkie, mało poręczne. Zaraz wam to coś pokażę. Konkretnie chodzi o gimbal do aparatu, do lustrzanki. I myślę, że nie będę go zabierał na wszystkie biwaczki, bo to jest zbyt duży klamot, ale na takie jakieś krótsze, gdzieś niedaleko, gdzie nie ma dużo łażenia i można sobie pozwolić na przypięcie tego do plecaka. To na pewno zagości w moich filmach. Daje to olbrzymią swobodę, jeśli chodzi o manualne obiektywy, które naprawdę fajny obrazek robią. I można sobie pozwolić na kręcenie z ręki, a nie tylko statycznie z malutkiego statywu. Także tak, dzisiaj no, spróbuję zjeść tą łyżką to leczo. O, zapraszam na wspólny posiłek. <laughs> Już jest prawie ciemno, ale tak to sobie wygląda.
No i pakuję imprezę i uciekam. Ciemno się robi, nie mam latarki. A jeszcze przyjechałem tu hulajnogą elektryczną. Koniec. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.